Stopę i w związku z tym, prawda, but nie nadaje się do użytku, bo takie opinie także na niektórych dokumentach widzimy. Więc jak to wygląda w ramach tego obrotu B dwa C? Proszę Państwa, mamy do czynienia z przepisami dotyczącymi rękojmi z kodeksu cywilnego oraz gwarancji z kodeksu cywilnego, ale to tylko i wyłącznie nieruchomości. Jeżeli kupujemy mieszkanie, kupujemy dom, kupujemy działkę, to jest wszystko nieruchomość, to mamy do czynienia właśnie z przepisami związanymi z rękojmią oraz z gwarancją z kodeksu cywilnego. Natomiast w przypadku i w sytuacji, proszę Państwa, gdy nabywamy rzecz ruchomą, jakąkolwiek rzecz ruchomą, to nie ma żadnego znaczenia. Czy to będzie szczoteczka do zębów, czy to będzie samochód, czy to będzie wibrator. To jest obojętne. Proszę Państwa, każdy z tych przedmiotów będzie podlegał pod przepisy związane z niezgodnością towaru z umową w ramach właśnie ustawy o sprzedaży konsumenckiej, tudzież z gwarancji wynikającej właśnie z tejże gwarancji konsumenckiej. Tutaj od razu trzeba powiedzieć, że ustawodawca według mnie źle nazwał dwa różne uprawnienia w identyczny sposób. No proszę popatrzeć. Nie wiem, czy jest widoczna ta moja strzałka. Jest widoczna? Czy nic nie widać? To widocznie tylko sobie tutaj jeżdżę po swoim ekranie. Otóż Państwa, proszę popatrzeć, że mamy gwarancję z kodeksu cywilnego i to jest całkowicie inna gwarancja niż gwarancja w ramach sprzedaży konsumenckiej. Byłoby dobrze, gdyby ustawodawca w pewnym momencie nazwał tą sprzedaży konsumenckiej jakkolwiek inaczej, nie wiem, jak ble, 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 żeby się to rozróżniało. Natomiast proszę zobaczyć, że mamy tu gwarancję, tu gwarancję i bardzo dużo osób się po prostu myli, nie do końca wiedząc, o co chodzi. Dlatego, że trzeba bardzo zawsze skrupulatnie zwracać uwagę, czy mamy do czynienia z gwarancją z K C, tam gdzie mamy nieruchomość, czy mamy gwarancję w ramach sprzedaży konsumenckiej, pomimo że jedno i drugie nazywa się gwarancją, to to całkowicie inne uprawnienie. A żeby określić sobie, który z rodzajów obrotów w danym wypadku i w danej sytuacji ma zastosowanie, musimy najpierw sobie określić, kto jest kto. Czyli skoro mamy ten obrót B dwa B, czyli business to business, mamy ten obrót B dwa C i ten obrót C, no to musimy najpierw po jednej i po drugiej stronie zdefiniować konsumenta i przedsiębiorcę, żebyśmy wiedzieli, do której kategorii, do której grupy przyporządkować dany podmiot. Więc Państwa, musimy zerknąć sobie najpierw na definicję konsumenta. Definicja konsumenta jest zawarta w artykule dwudziestym drugim ze znaczkiem jeden kodeksu cywilnego. Jeszcze parę lat temu ten przepis znajdował się w artykule trzysta osiemdziesiątym czwartym paragraf trzy. Natomiast po nowelizacji kodeksu cywilnego uznano i słusznie, żeby lepiej to przerzucić do części ogólnej i do artykułu dwudziestego drugiego ze znaczkiem jeden, dzięki czemu nie ma najmniejszych wątpliwości, że ten przepis i ta definicja obejmuje całe prawo cywilne, bo jak było w trzysta osiemdziesiątym czwartym, Mam na myśli przypadki, na przykład na obudowę na trzy lata, ale na przykład na silnik na dwa miesiące. To jest pełna dowolność, to jest właśnie to rozszerzanie, ograniczanie, tudzież wyłączanie. Natomiast, proszę Państwa, kompletne jest bezskuteczne ograniczenie odpowiedzialności z tytułu rękojmi, jeżeli sprzedawca zataił podstępnie wadę przed kupującym. Proszę Państwa, co to jest podstępne, przepraszam, cofnę, co to jest, proszę Państwa, podstępne zatajenie? Proszę Państwa, to jest oszustwo. Na przykład sprzedaję coś i oszukuję. Wiem o tym, że rzecz jest wadliwa, ale oszukuję. W jakiśkolwiek sposób ukrywam to. Proszę Państwa, wobec tego, że jest to podstępne zatajenie z mojej strony, nie widzę powodu i prawo nie będzie chroniło takiego podmiotu w, w związku z, z ograniczeniem odpowiedzialności z tytułu rękojmi. Proszę Państwa, rękojmia natomiast w ogóle nie obowiązuje przy sprzedaży licytacyjnej dokonywanej w, w trybie egzekucji sądowej, ani postępowaniu upadłościowym. Także jeżeli Państwo będziecie cokolwiek kupowali od komornika, proszę o tym pamiętać, że tam rękojmi nie ma kompletnie żadnej i niczego Państwo nie uzyskacie. Przepis pięćset pięćdziesiąt dziewięć stanowi, że sprzedawca nie jest odpowiedzialny z tytułu rękojmi za wady fizyczne, które powstały po przejściu niebezpieczeństwa na kupującego. Chyba że wady wynikły z przyczyn tkwiących w poprzedniej rzeczy. No to zaraz. No przecież ja wydaję rzecz, no i się nagle pojawia mi wada. No to co, czy następuje w tym wypadku i w tym momencie przejście niebezpieczeństwa na kupującego? Proszę Państwa, otóż musimy sobie rozróżnić różnego rodzaju wady. Jedne wady to są na przykład wady zewnętrzne, które mamy potwierdzić zawsze na piśmie wszystkie postanowienia zawartej umowy. Proszę Państwa, tu nie umowa ma być zawarta na piśmie. Jeżeli ja idę i kupuję telewizor powiedzmy za trzy cztery tysiące, nie ma powodu, dla którego ja miałbym podawać dane osobowe sprzedawcy, kto kupuje ten telewizor. Nie powinno go to interesować. To on jednostronnie powinien mi te wszystkie informacje jak najbardziej przekazać. Także to jest jednostronne. To nie musi być umowa. On ma po prostu potwierdzić na piśmie te elementy sprzedaży zawartej umowy ustnej. Przy czym, Państwa, ciekawy przepis jest następny. Proszę Państwa, jest to przepis, gdzie na żądanie konsumenta za każdym razem jest konieczne potwierdzenie na piśmie faktu zawarcia umowy.